Sufrażystki naszych czasów. Co powinny wiedzieć o odzieży? Szanowni Państwo, współczesna kobieta staje przed fascynującymi wyzwaniami. Znajdujemy się na przełomie walk o równouprawnienie, choć niestety wiele osób nadal ignoruje ten temat. Jednak dzięki determinacji i sile woli coraz więcej kobiet osiąga sukcesy na polu biznesowym, politycznym, dyplomatycznym, naukowym oraz kulturowym. Elegancka odzież damska, sukcesy współczesnych kobiet i rola stylizacji w ich osiągnięciach. Sufrażystki naszych czasów to kobiety, które zdobywają osiągnięcia i sukcesy nie tylko w roli matki i żony, ale także dokładają cegiełki do budowania naszej kultury i rozwoju cywilizacji, stając się wybitnymi jednostkami we własnych dziedzinach, za to składamy im wyrazy szacunku i podziwu. Jako Atelier De Marco zajmujemy się projektowaniem i szyciem miarowym szafy kapsułowej dla takich wybitnych jednostek. Nasza pozycja kulturowa, od początku traktowana jako słabsza płeć, wymaga od nas dodatkowego wysiłku, aby wzbudzić zaufanie i podkreślić profesjonalizm. Odpowiednia stylizacja odgrywa tu kluczową rolę. Zwróćmy uwagę na fakt, iż mężczyźni od stuleci zajmują wysokie stanowiska, a savoir-vivre oraz dress code doskonale określają zachowania i stylizacje, w których mężczyźni wyglądają elegancko, dominująco i wzbudzają zaufanie. Tradycyjne przedstawienie kobiet jest natomiast romantyczne, seksowne oraz prezentujące kochającą i troskliwą matkę. Aby z pewnością siebie poruszać się po szczeblach sukcesu w branżach naukowej, kulturowej, politycznej, dyplomatycznej i biznesowej, należy zmienić myślenie o garderobie i wizerunku kobiety. Podstawowe błędy w doborze stylizacji biznesowej i dyplomatycznej. Rezygnacja z romantycznych printów, drobne łączki, motylki i inne romantyczne wzory nie są odpowiednie dla stylizacji biznesowych, natomiast w dyplomacji zależy od charakteru spotkania. Unikanie ozdobników. Raczej unikamy falban i koronek, kokardek, et cetera. A jeśli już, to nie w typowy, komercyjny sposób. Unikanie zbyt dużych ubrań i zbyt obcisłych. Nasze stylizacje nie mogą sprawiać wrażenia, że jesteśmy większe niż w rzeczywistości. Za duże marynarki i spodnie mogą być modne, ale są odpowiednie głównie dla dwudziestolatek. Zbyt obcisłe ubrania są równie nieprofesjonalne. Wybór odpowiednich materiałów. Stylizacja musi być wykonana z wysokiej jakości materiałów przystosowanych do odzieży biznesowej i dyplomatycznej. Należy unikać tkanin o stu procent składach naturalnych, ponieważ się mną. Recepta na sukces wizerunkowy. De Marco elegancka odzież damska.
Kluczem do sukcesu wizerunkowego jest dobrze dobrany rozmiar oraz unikatowe fasony, a także świadome używanie kolorów. Stylizacja powinna być przemyślana i dostosowana do sytuacji oraz stanowiska, jakie kobieta zajmuje. Gorąco zapraszamy do obejrzenia eleganckich kolekcji odzieży damskiej projektowanej przez Władysławę Frączek, właścicielkę polskiej marki De Marco. Nasze projekty są stworzone z myślą o współczesnych kobietach, które chcą prezentować się elegancko, profesjonalnie i z klasą. Z wyrazami szacunku. Zespół De Marco.